Krzyż. Krzyż jest symbolem ogólnochrześcijańskim. Jednak Kościół ewangelicki jest znany ze swojej teologii krzyża, ponieważ reformatorzy to właśnie krzyż postawili w centrum całej teologii i nauczania Kościoła. Krzyż to symbol męki, cierpienia i hańby. Dlatego też od początku to nie krzyż był symbolem chrześcijaństwa, ale ryba. Dlaczego ryba? Ryba dlatego, że greckie słowo ichtis, pierwsze litery tego słowa, oznaczają Jezus Chrystus, Hios Soter Teu, czyli Jezus Chrystus, Boży Syn, Zbawiciel. Z czasem krzyż stał się symbolem chrześcijaństwa i teraz jest najbardziej rozpoznawalnym elementem wystroju kościołów i miejsc, które są związane z kultem chrześcijańskim. Krzyż to dwie zbite ze sobą belki. Można wyjaśniać to w ten sposób, że ta pionowa belka symbolizuje związek Boga z człowiekiem. Natomiast ta pozioma belka mówi o tym, jak człowiek powinien <clears throat> odnosić się do drugiego człowieka. A więc można powiedzieć, że jest kwintesencją całego chrześcijaństwa. Teologia krzyża nawiązuje do starotestamentowego wydarzenia, jakie miało miejsce na pustyni, kiedy to lud izraelski był kąsany przez węże. Każdy ukąszony przez węża człowiek umierał. Wtedy Pan Bóg kazał Mojżeszowi wykonać miedzianego węża i umieścić go na wysokim palu, aby każdy, kto spojrzy na tego miedzianego węża, mógł być uzdrowiony. I dlatego też, jeżeli spoglądamy na krzyż Chrystusa, to jesteśmy uzdrowieni. Nie fizycznie, ale duchowo. Dlatego też Kościół bardzo mocny nacisk kładzie na tę teologię. I w Kościele Ewangelickim jednym z najważniejszych świąt jest Wielki Piątek, który jest dniem pamiątki śmierci Jezusa Chrystusa. W Kościele Ewangelickim występuje także krucyfiks, a więc krzyż z postacią Jezusa Chrystusa. Jest to symbol męki i cierpienia. Postać Chrystusa umieszczamy na krzyżu dlatego, że wiemy, iż Chrystus jako człowiek umierał i cierpiał na krzyżu.
Pusty krzyż jest symbolem także zmartwychwstania, ponieważ tam na krzyżu Chrystusa już nie ma. Wstąpił do nieba i powtórnie przyjdzie, aby zbawić każdego wierzącego, każdego, kto krzyż ustawił w centrum swojego życia i swojej wiary. Dlatego też krzyż jest najważniejszym elementem wystroju kościołów ewangelickich.